Aktor znany z produkcji TVP i TVN nie żyje. Fani i rodzina przeżyli szok, miał zaledwie 46 lat. Widzowie TVP podziwiali go w wielu produkcjach. Wykazał się niebywałą osobowością i zapałem do pracy. Niezwykle przyjacielski, pomocny, zawsze uśmiechnięty, takiego właśnie zapamiętają go wszyscy krewni i grono sympatyków. Nikt nie spodziewał się takiej tragedii, która spadła na wszystkim niczym grom z jasnego nieba. Polacy kochali go za seriale TVP i TVN. Koszmarne wieści o śmierci 46-letniego aktora obiegły media, jak możemy przeczytać na Facebooku. Z dniem 27 marca świat show-biznesu pożegnał znakomitego aktora, dziennikarza i blogera, Grzegorza Czepułkowskiego. Wieść o jego śmierci niespodziewanie spowiła polskie media. Pierwsze informacje o jego nagłej śmierci przekazała rodzina, nie zdradzając jednak dokładnych przyczyn zgonu. Z nieoficjalnych doniesień wynika, że dziennikarz zmarł śmiercią tragiczną. Grześ. Nie rozumiemy, nie chcemy. Brak słów, żal tych niewypowiedzianych. Ty wiesz. Część ciebie została, bądź przy nich blisko. Z wielkim smutkiem informujemy, że w dniu 27.03.2020 R odszedł do Pana nasz ukochany ojciec, syn, przyjaciel. Pogrążeni w żalu, dzieci, rodzina i bliscy, napisano we wpisie na profilu samego Grzegorza. Dzisiaj grzeje, 1. Kilka tysięcy emerytów dostanie dodatkowe pieniądze. Nieoczekiwany efekt 2. Nie żyje prawdziwa legenda. Zmarł uwielbiany dziennikarz, informację przekazała żona. Ciężko pogodzić się ze śmiercią aktora, mając na uwadze, że miał jedynie 46 lat. Przypominamy, że Czepułkowski był redaktorem portalu Realnews. Grywał w filmach i serialach, wystąpił w produkcjach takich jak Bad Boy, Barwy Szczęścia, Na Sygnale, Klan, Bulionerzy, Przepis na życie, Ladies, Ojciec Mateusz.
Jego śmierć to wielka strata w dziedzinie filmów. Przyjaciele i fani są w szoku. Nie kryją żalu, publikując w mediach społecznościowych mnóstwo wspomnień z aktorem i słowa kondolencji skierowane do pogrążonej w żałobie rodziny. Najlepsze newsy dnia, źródło, Facebook. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio. PL na Google News.